Top pięć kamp, jak macie Red Watcha. Yy, tym. A nie, nie, nie chcę, żeby mnie to bało. A to niech tepnie mnie do następnego. Proszę. Idziecie tu. Gadżet. To. Tak. Tak i tak. Próbujcie, próbujcie to wcisnąć jak tam najdalej. O! Jesteście! Red Watch. Możecie sobie tu poczekać spokojnie. Bazę sobie zrobić. A tu jest dziura niby? Nie ma. Nie wejdzie tu nikt. Nikt tu nie wejdzie, bo nie ma jak. Dwa. Ale tamto, co sam wymyśliłem. Mm, wiem, piękna kampa. Dobra, bierzecie, jak zawsze. Idziecie tu i jakby klikacie, aż to spadnie tam pod mapę i czekacie. No, jesteśmy pod mapą. Trzy. Bierzecie tą kulkę. Idziecie na trzy, na trzy stasza. Oj. To i tu. Jesteście w staszu.
Czwarte się nie zapisało.
E, piąć. Bierzecie to? Bierzecie to tam. W sumie co najdziwniejsze, że praktycznie nie trzeba tej kulki, bo to w sumie chyba, chyba nawet nie trzeba kulki. Ach, się zablokowałem. Nie trzeba kulki. Tu możecie iść w sumie. Ale jak chcecie na przykład tam, trochę czekacie i rzucacie. Pa! Może wrzucę jakiś odcinek z Gorilla Taga, ale nie wiem.